Doda nie hamowała się w sprawie Kaczorowskiej i Rogacewicza. Są dziwni. Doda nigdy nie wystąpiła w Tańcu z Gwiazdami jako uczestniczka, ale jest wielką fanką show i kilka razy zasiadała na widowni. Chętnie też wypowiada się na temat programu. W jednym z najnowszych wywiadów zabrała głos w sprawie Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza, którzy, pomimo iż odpadli, wciąż budzą wielkie emocje. Oto co ma na ich temat do powiedzenia. Kaczorowska i Rogacewicz wzbudzają skrajne emocje. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz byli z pewnością jedną z najbardziej charakterystycznych par siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Tancerka i aktor nie zdobędą jednak kryształowej kuli, gdyż odpadli, nie kwalifikując się nawet do ćwierćfinału. O parze głośno było jednak jeszcze zanim potwierdzono ich udział w show. A to dlatego, że Kaczorowska formalnie jest żoną Macieja Peli, choć ich małżeństwo istnieje już tylko na papierze. Rogacewicz zresztą także dopiero co rozwiódł się z żoną. Jako para wzbudzają mieszane uczucia. Podczas gdy jedni im kibicują, inni zarzucają, że rozbili rodziny dla tego związku. A co na ich temat sądzi Doda? Otóż, wokalistka dość realistycznie patrzy na ich związek i publiczne okazywanie sobie uczuć, zdając sobie sprawę, że wiele osób może on drażnić. Zdaję sobie sprawę, że ich rodzaj ekspresji uczucia może być drażniący. Zwłaszcza, że żyjemy w państwie bardzo samotnych serc, ludziom, którym nawet już aplikacje nie pomagają, żeby być w związku. Codziennie są trzy rozwody, takie zbytnie eksponowanie czy epatowanie uczuciami, w miejscu, gdzie jest konkurs i są pary taneczne, może to być drażniące, jest to dziwne, może to być cringe, powiedziała w rozmowie z Party. Doda o Kaczorowskiej i Rogacewiczu, są dziwni, bo są w show biznesie. Choć Doda zdaje sobie sprawę, że Kaczorowska i Rogacewicz wywołują kontrowersje swoim związkiem, to w kontekście ich udziału w Tańcu z Gwiazdami nie ma im nic do zarzucenia. To wzbudza emocje, jest to jakieś. Oni nie są w prawdziwym konkursie tanecznym, tylko w programie rozrywkowym, gdzie ma być show, ma być klikalność i mają być komentarze. Podkreśliła.
Wprawdzie nazwała ich też dziwnymi, ale na to ma również wytłumaczenie. Są dziwni, bo są. Jedno jest aktorem, drugie jest tancerką, to jest normalne, są dziwni, bo są w show biznesie. I ja to rozumiem, dla mnie to jest dziwne, ale mi to robi emocje, to robi zasięg, jako producent byłabym zachwycona. Zgadzacie się z piosenkarką?